No witajcie, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z gry Stumble Guys. Słuchajcie, już w ten piątek odbędzie się Black Weekend. Więc tak, Black Weekend będzie trwał do poniedziałku, do następnego tygodnia, ale w poniedziałek już się kończy ten Black Weekend, więc nie przegapcie tej chwili i szybko kupujcie. A ja kręcę jeden raz kołem mundialowym. Okej. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Dobra, tutaj już... No dlaczego emotki zawsze lecą? Dobra. Ostatni raz. Bo ja chciałbym naprawdę otworzyć szczęśliwy spin epicki, ale no... Cały czas mi wlatują emotki. Nie, dopóki mi nie... Ten, dobra. Jako dwa wezmę teraz. Za 180 gemów. Okej, dobra. Duplikat. Dobra. I jeszcze jeden duplikat. Mam nadzieję, że będzie. Okej, kolejny duplikat. Super. Dobra. Okej, i teraz kupujemy tutaj epicką skórkę. Zaczynamy. Jaka to będzie skórka teraz? Jaka to będzie skórka? Dobra, pingwin, dobra, może być. Dobra, ale teraz zaczynamy gierkę. Teledysk będzie wkrótce. Naprawdę pracujemy nad tym teledyskiem. I wyjdzie naprawdę ostro, naprawdę. Więc wyczekujcie oczywiście na teledysk. Okej, a my już tutaj gramy w Pivot Pass, ścigaj się do mety. Okej, i zaczynamy. Pyk, pyk i pyk. Pyk. Kurde, źle. Ale dobra. Dobra, dobra, dobra. Pyk, pyk.
Pyk, okej. Lecimy dalej. O, dobra, tu. Pyk, pyk i pyk. Lecimy do kolejnej mapy. Okej, jaką teraz nam wybierze mapę? Zobaczymy. Oczywiście zwiastun będzie pod koniec tego filmiku. Okej, Ice Hate. Ścigaj się do mety. Dobra, zaczynamy, okej. Pyk. Pyk, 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 pyk. Okej. Dobra. Jakieś lagi mam, nie wiem. No nie! Okej, dobra, dobra, dobra. Pyk, pyk. O nie. A pewnie się zastanawiacie, jak dostaniecie tą rzecz. Otóż musimy się spotkać niestety. Tak, ale możecie się, oczywiście możemy pisać przez komentarze, ale też możemy pisać na moim mailu marcelgitara@wp.pl. Okej, dobra, floor flip, ścigaj się do mety. To już będzie ostatnia mapa już w tym filmie. Dobra. Pyk, pyk. No kurde, czemu? Dobra, tu teraz. Aha. Ja jestem spocony, chcę wam powiedzieć. Co ja zrobiłem, widzowie? Co ja zrobiłem? Dobra. Tego nie przejdę już na bank. Dobra. Pyk, pyk. W poprzednim filmie wskoczyłem na hydrant. Naprawdę, widzowie. Na mapie Botbash. Aha. Więc tak. Jestem bardzo zadowolony, że nie dostałem bana od twórców gry. Aha, no dobra. Nie przejdę już tego.
Patrzcie, 13 osób na 16. A może? Teraz nie wywalę! Nie. Okej, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Czekam cały rok, czekam tyle dni na ten jeden dzień, by napisać list. Zawsze ten sam zwrot. Mikołaju, hej, byłem grzeczny cały rok, chcę zobaczyć cię. Przywieź mi paczek 100 i puszysty śnieg, żebym wierzyć dalej mógł, że odwiedzasz mnie. Przywieź mi paczek 100, pod choinką złóż, aby każdy miał co chce, ale żadnych rózg.